Cześć! Z tej strony Magda z mypolishcourse.com. To jest podcast o Polsce, o Polakach i języku polskim. Dzień dobry! Dzisiaj zapraszam Was na ciekawą wycieczkę po całej Polsce. Ale nie będziemy zwiedzać muzeów, słuchać o zabytkach czy poznawać historii miast i miasteczek. Dzisiaj opowiem Wam o języku polskim i o tym, jak różni się on w konkretnych regionach Polski. W całym kraju językiem urzędowym jest oczywiście język polski, ale co ciekawe, mamy w Polsce także jeden język regionalny, czyli taki język, który nie jest dialektem języka polskiego, ale jest zupełnie innym językiem. Mówię o języku kaszubskim. Jest on całkowicie odmienny od języka polskiego. Posługują się nim mieszkańcy północnej Polski i uczą się go dzieci w tamtejszych szkołach. Kiedy jedziemy w Polsce nad Morze Bałtyckie, to w okolicach Kaszub pojawiają się charakterystyczne tabliczki z napisami miejscowości w dwóch językach: polskim i kaszubskim. Niektórzy traktują to jako atrakcję turystyczną, ale tak naprawdę tabliczki te świadczą o długiej historii Kaszubów jako społeczności i ich języka. Języka trudnego do zrozumienia dla osób spoza tego regionu, który także w pisowni wygląda zupełnie inaczej niż urzędowy język polski. Zdarzają się jednak sytuacje, gdy Polacy posługujący się jednym, wspólnym językiem polskim mają problemy ze zrozumieniem siebie nawzajem. Co mam na myśli? Otóż czasami to, co mówimy w naszej okolicy, nie do końca jest zrozumiałe w innych częściach Polski. Są to tak zwane regionalizmy, które powstają między innymi z gwary ludowej. Jak podaje słownik języka polskiego wydawnictwa naukowego PWN, regionalizm to może być cecha wymowy, forma gramatyczna, wyraz lub konstrukcja składniowa właściwe mowie mieszkańców pewnego regionu.
Natomiast gwara to terytorialna odmiana języka, czyli dialekt. W Polsce rozróżniamy sześć różnych gwar, dialektów: podhalańską, śląską, poznańską, podlaską, warszawską i krakowską. Tworzyły się one bardzo długo, przez wiele stuleci w danym regionie. Było to możliwe, ponieważ ludność prowadziła wtedy osiadły tryb życia. Nie przemieszczała się, podróże były trudne, uciążliwe i kosztowne. Powstawał wówczas własny, lokalny język. Często zawierał on dodatkowe wyrazy zapożyczone z terenów, z których przywędrowali przodkowie danej społeczności. Na tworzenie się gwar duży wpływ mieli także sąsiedzi. W gwarze śląskiej i wielkopolskiej znajdziemy sporo zapożyczeń z języka niemieckiego i czeskiego, a w gwarach kresowych, wschodnich z języków wschodniosłowiańskich. Gwary często można odnaleźć w sztuce. Jest wiele wierszyków i opowiadań pisanych gwarą. W każdym regionie Polski popularne są zespoły folklorystyczne, które podczas swoich występów śpiewają tylko gwarą. Często zespoły te wykorzystują instrumenty ludowe, które są charakterystyczne dla danego konkretnego regionu. W odcinku o polskich góralach numer 14 mówiłam trochę o muzyce góralskiej i gwarze z tamtego regionu. A teraz posłuchajcie kilku przykładów wyrazów pochodzących z różnych gwar polskich. Kiedy wychodzimy z jakiegokolwiek budynku na zewnątrz, to warszawiak, czyli mieszkaniec Warszawy, powie: „Wychodzę na dwór”, ale już krakowianin, czyli mieszkaniec Krakowa, powie: „Wychodzę na pole”. Niektórzy mieszkańcy Katowic oznajmią: „Wychodzę na plac”. Ale ogólna zasada jest taka, że mieszkańcy byłego zaboru austriackiego wychodzą na pole, zaś pozostała część Polski wychodzi na dwór. Kiedy na Mazowszu zamawiamy w restauracji kotlety mielone z kartoflami i je próbujemy, czy są smaczne i świeże, to w Krakowie kelner przyniesie nam sznycle z ziemniakami, których nie próbujemy, ale kosztujemy. Uwaga, w Poznaniu są to kotlety z pyrkami.
Jeśli mamy ochotę na zwykłą drożdżówkę, to taka słodka bułka, na przykład z białym serem albo jabłkami, to w większości sklepów w Polsce sprzedawcy zrozumieją, co chcemy kupić. Jednak na Pomorzu, czyli w północnej Polsce, i w Wielkopolsce, czyli w okolicach Poznania, usłyszymy, że jest to szneka. Natomiast na Górnym Śląsku, czyli w okolicach Katowic, będzie to kołoczyk lub kołaczyk. Warto zaznaczyć, że używana we Wrocławiu i właściwie w całym regionie Dolnego Śląska nazwa słodka bułka znana jest w wielu częściach kraju, na Mazowszu, Podlasiu czy na Mazurach. Zatem nie ma obawy, że będziemy głodni. Sytuacja się komplikuje, gdy zamarzy nam się długa bułka w kształcie chleba. Większość Polaków mówi na nią bagietka. Ale już na terenach dawnego zaboru austriackiego, na przykład w Małopolsce, mówimy weka lub wek. W Katowicach spotkamy się także z określeniem lęga lub lynga, albo też linga. Jednak wraz z zanikiem dialektu śląskiego coraz rzadsze staje się to słowo. W okolicach Łodzi kupujemy bułkę angielkę, a w okolicach Radomia gryzkę. Zaś pod Lublinem jest to parówka, która nie ma nic wspólnego z produktem mięsnym. W środkowej Polsce niektórzy mówią także bułka wrocławska, ale, to ciekawostka, określenie to jest zupełnie nieznane w okolicach samego Wrocławia. Kiedy jako warszawiacy jesteśmy na wycieczce i po długiej wędrówce bolą nas nogi, to w Poznaniu bolą nas giry, a w Białymstoku halopy. No dobrze, skoro bolą nas po warszawsku nogi, albo po polsku, to musimy zadbać o wygodne kapcie. Tak powiemy na Mazowszu. Ale w Poznaniu są to laczki, a w Kielcach mamy trepy, w Łodzi pantofle. Sprawa nam się tutaj trochę komplikuje, bo pantofle w Białymstoku wcale nie oznaczają domowego obuwia, ale eleganckie wyjściowe buty. Jeśli zaplanujecie remont i wymianę płytek w łazience, to pamiętajcie, że w Krakowie kupujemy flizy, w Katowicach kachle, a w Warszawie glazurę. Tyle nazw, a przecież chodzi o ten sam produkt.
Kiedy waszym marzeniem jest wycieczka w góry, na przykład w polskie Tatry, to zapewne pomyślicie o przyjeździe do Zakopanego. Spotkacie tam prawdziwych, rodowitych górali, którzy nie będą mówić czystą polszczyzną. Raczej będą posługiwać się określeniami, które związane są z rzeczami i zjawiskami występującymi tylko w górach. Na przykład wodospad górski nazwą Siklawą. Ścieżkę górską określą jako pyrć. Szałas pasterski w górach to dla nich bacówka. Takie nazwy znajdują się też na mapach turystycznych tego regionu. Osoby, które przyjeżdżają na Podhale, nazywane są ceprami. Podczas zakupów wydają nie pieniądze, a dudki i objadają się oscypkami albo bryndzą, czyli serem owczym. Więcej o góralskich słowach mówiłam w odcinku 14 mojego podcastu. Skoro już wiemy, że dudki w Zakopanem oznaczają pieniądze, warto dodać, że w Poznaniu mówimy na nie bejmy. Stosujemy też również skrócone zdania. Na przykład powiemy tego nie idzie kupić, co oznacza tego nie da się nigdzie kupić. Albo powiemy żaden problem, co należy rozumieć jako stwierdzenie, że to nie stanowi dla mnie żadnego problemu. Jeśli spędzamy czas w Warszawie, to wciąż w stolicy można usłyszeć słowa dzieciak, łobuziak czy schaboszczak, inaczej kotlet schabowy. Wyrazy te kończą się na ak i to jest właśnie najbardziej charakterystyczna cecha gwary warszawskiej. Rowerak, czyli rowerzysta, prosiak, cwaniak. Poza tym nadal mówi się tutaj na urządzenie ustrojstwo, na twarz człowieka facjata, a na nos kinol. Na przykład zobacz, jaką masz brudną facjatę, a zwłaszcza kinol. Oczywiście nie jest to język literacki i w rozmowach oficjalnych nie należy tak mówić. Gwara warszawska powstawała wśród niższej warstwy społecznej, wśród biednych mieszkańców dzielnic położonych daleko od centrum miasta. Stąd może być kojarzona z językiem drobnych złodziejaszków czy warszawskich cwaniaków. Dla mnie interesujące jest to, że podczas tworzenia tego odcinka podcastu dowiedziałam się, że kilka ze słów, których używam czasem w rozmowie z rodziną, pochodzi z gwary warszawskiej. Nie byłam tego świadoma. Mieszkam na Śląsku, czyli na południu Polski, ale znam słowa z gwary warszawskiej. Jak to możliwe? Mój tata urodził się w Warszawie i mieszkał w okolicach Warszawy do około 20 roku życia.
Najwyraźniej wniósł do naszej rodziny kilka słów z tamtego regionu. Jak dowiedzieliście się dzisiaj, w języku polskim znajdują się wyrazy pochodzące z gwary. I chociaż niektóre z tych wyrazów brzmią całkowicie niezrozumiale, wręcz dziwnie albo śmiesznie, to w dużym stopniu znamy je z mowy naszych dziadków, rodziców lub z literatury. Zdarza się, że gwarowe określenia zostają wpisane do języka ogólnego i wtedy często ich znaczenie się zmienia. Językoznawcy zgadzają się z twierdzeniem, że język żyje, że dostosowuje się do nas i jest dla nas. Język musi się zmieniać, bo społeczeństwo się zmienia. Powstają nowe wyrazy albo są przenoszone z innych języków i jest to szybki proces. Dlatego też bardzo ważne jest dbanie o zachowanie języków lokalnych, szanowanie ich, bo one określają naszą historię, kulturę i świadczą o naszej tożsamości. Czy w waszym kraju są dialekty? Używacie jakiejś gwary? Czy macie czasem problem ze zrozumieniem osób, które pochodzą z waszego kraju, ale są z innego regionu? Jestem bardzo ciekawa waszych odpowiedzi. Piszcie proszę na magda.trawinska@yahoo.com lub znajdźcie mnie na Facebooku My Polish oraz Instagramie My Polish Course. To już wszystko na dziś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na koniec lista najciekawszych słów i wyrażeń z tego odcinka. Dziękuję za uwagę. 1. Otóż. To słowo, którego używamy wtedy, kiedy chcemy wprowadzić nową informację, ale nawiązujemy w niej do poprzedniego zdania, do poprzedniej informacji. Nie jest to słowo często używane w mowie kolokwialnej. Spotykamy je częściej w tekstach. Przykład. Czasami niektórzy uczniowie języka polskiego pytają mnie, kiedy piszemy U otwarte, a kiedy U zamknięte. Otóż nie usłyszymy różnicy, bo to są te same dźwięki. Musimy nauczyć się, jak się dane słowo pisze. Słowo otóż może też zostać użyte dla emfazy, kiedy komentujemy słowa kogoś innego i mówimy coś w stylu That's it, that's right. Przykład. Nie rozumiem, dlaczego reprezentacja Polski tak słabo zagrała na tym Euro. Otóż to, też nie mam pojęcia. W tym dialogu otóż to jest synonimem do no właśnie. Musimy jednak pamiętać, że otóż jest słowem trochę bardziej oficjalnym, więc kiedy użyjemy go w rozmowie z kolegą czy koleżanką, to na pewno bardziej przyciągniemy ich uwagę.
2. Zabór. Jak być może wiecie z historii Polski, w 1795 roku państwo polskie oficjalnie zniknęło z map świata. Trzech sąsiadów Polski, Prusy, Rosja i Austria, dokonało rozbiorów Polski i podzieliło między siebie terytorium naszego kraju. Polska odzyskała niepodległość dopiero po I wojnie światowej, czyli w 1918 roku. To oznacza, że Polska nie istniała przez 123 lata. 3. Zamarzyć się. To aspekt dokonany od czasownika marzyć, który dosłownie oznacza to dream of. Mówimy tak, kiedy mamy jakieś marzenie, czegoś bardzo chcemy. Na przykład, marzy mi się wyjazd na Karaiby. Można też powiedzieć to zdanie w formie dokonanej. Zamarzył mi się wyjazd na Karaiby. Oba zdania znaczą praktycznie to samo, tylko że w pierwszym mamy czas teraźniejszy, więc wiemy, że ktoś teraz, w tej chwili o tym marzy, a w drugim zdaniu mamy czas przeszły, więc tutaj nie mamy pewności, czy ktoś nadal o tym marzy. Może to było tylko w przeszłości. Czasownika marzyć i zamarzyć używamy też czasami w mowie potocznej, kolokwialnej, kiedy po prostu chcemy powiedzieć, że mamy na coś wielką ochotę, czegoś bardzo chcemy. Na przykład, marzy mi się teraz gorąca czekolada. Albo, o, zamarzyły mi się pączki z marmoladą, idziemy? 4. Objadać się, aspekt niedokonany i objeść się, aspekt dokonany. Ten czasownik oznacza, że ktoś bardzo dużo je, więcej niż prawdopodobnie potrzebuje. Często robi to dlatego, że po prostu jedzenie sprawia mu przyjemność i jest łakomy. Osobę, która lubi dużo jeść i się objada, nazywamy łakomczuchem lub łakomczuszkiem. To drugie słowo to zdrobnienie. Jest takie krótkie, rymowane zdanie, które rodzice w Polsce mówią czasami do swoich dzieci. Może pomoże Ci zapamiętać to słowo. Jestem mały łakomczuszek, chcę mieć zawsze pełny brzuszek. To już wszystko na dzisiaj. Życzę Wam słonecznego, ciepłego, letniego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!